Witam Państwa w kolejnej edycji naszej wideoprezentacji. Dziś powiemy sobie o tym, jak wykorzystywać formację jeden dwa trzy na prawdziwym rynku. Za chwilę dowiedzą się Państwo, w którym momencie otwierać pozycję, kiedy ją zamykać oraz gdzie umieszczać zlecenia obronne stop loss i take profit. Jakimi zasadami kierują się daytraderzy? Pierwsze założenie to ochrona kapitału. Sprowadza się ona do szybkiego zamykania pozycji w przypadku, kiedy rynek idzie nie po naszej myśli. Musimy pamiętać, że to nie rynek mówi nam, kiedy zamykać pozycję, a nasz plan inwestycyjny. Drugie założenie dotyczy tego, że trendy na rynku, szczególnie w krótkich perspektywach czasowych, są krótkie, dlatego zamiast poszukiwać transakcji, na których można dużo zarobić, stosujmy strategię czerpania małą łyżeczką. Mało, ale często. Spójrzmy więc na wykres. Przypomnijmy, że mieliśmy do czynienia z formacją jeden dwa trzy, parą euro-dolara na barach dziennych. Gdzie więc otworzyć pozycję? Logicznym jest otwarcie pozycji tuż poniżej minimum świeczki oznaczonej cyfrą trzy. W naszym wypadku będzie to na poziomie jeden pięćdziesiąt siedem sześćdziesiąt jeden. Gdzie będzie nasz stop loss? Będzie to poziom jeden lub dwa tiki powyżej maksimum świecy numer trzy. Dlaczego nie będzie to maksimum oznaczone cyfrą jeden? Dlatego, że kierujemy się zasadą minimalizowania strat, więc jeśli rynek przebiłby poziom oznaczony trójką, będzie to oznaczać, że rynek nie jest zdecydowany iść w dół, a my będziemy w stanie ograniczyć naszą stratę. Pierwszy potencjalny take profit na poziomie jeden pięćdziesiąt sześć dziesięć jest zbyt blisko naszego poziomu wejścia na rynek. Przyjmijmy, że minimalny zysk, o jaki walczymy, to wielkość naszego stop lossu. Kolejnym potencjalnym poziomem take profit jest poziom jeden pięćdziesiąt cztery siedemdziesiąt. Poziom ten jest poziomem, który pozwala zarobić więcej niż zaryzykowaliśmy. Jak widzimy na wykresie, na tej transakcji moglibyśmy zebrać dwieście dziewięćdziesiąt jeden tików, ryzykując sto osiemdziesiąt jeden. Bardziej agresywni traderzy będą chcieli zebrać jeszcze większy zysk, dlatego aby zabezpieczyć swoje papierowe zyski, mogą stosować podążanie za otwartą pozycją, ustawiając swój stop loss jeden lub dwa tiki powyżej poziomu maksimum sprzed dwóch świec. Za tydzień zajmiemy się typowymi błędami, które popełniają traderzy odnośnie formacji Joe Rossa. Zapraszamy do wspólnej nauki już za tydzień.